Firma Metal-Fach wspiera Politechnikę Białostocką w zakresie Formuły Student, czyli bolidu już od pierwszego modelu. To były prace w zasadzie w zakresie spawalnictwa, pozyskiwania materiału, obróbki. Na początku również była to nauka związana i z tymi materiałami nowoczesnymi o dużej wytrzymałości. Dla nas też to było równie fajne doświadczenie, bo nasza praca na co dzień Metal-Fachu polega na produkcji maszyn rolniczych, a nie automotive skomplikowanych samochodów z elektroniką, z różnymi układami. Ta współpraca również jest jakby obopólna, bo przecież te zespoły, one się zmieniają na przestrzeni lat i część z tych osób również u nas otrzymała zatrudnienie, także to też jest wartość dodana do naszej firmy, że możemy uczestniczyć w tym sponsoringu dla Politechniki, dla Wydziału Mechanicznego. No i mam nadzieję, że ta nasza pomoc skromna pozwoli w dużych sukcesach, w osiąganiu celi przede wszystkim, bo ja rozumiem, że sama nagroda czy zwycięstwo to nie jest najważniejsze w tym wszystkim, a sama nauka, również dobra zabawa i praca zespołowa to jest to coś, co tym młodym ludziom na pewno się w ich karierze późniejszej zawodowej na pewno przyda.